Witam serdecznie, Krzysztof Zielazny. Zapytam się studentów Politechniki Gdańskiej, czy mają własny, niekonwencjonalny sposób na zdanie sesji. Serdecznie zapraszam. Powiedzcie nam, czy macie może swoje jakieś niekonwencjonalne sposoby na zdanie sesji?
Yy, tak, to jest bardzo prosty sposób. Należy się cały semestr opierdzielać, a potem dwa trzy tygodnie po prostu siąść do nauki, krzyżówka, tyłka z krzesłem, no i się uczymy.
No rozumiemy.
Prosty sposób, ewentualnie niekonwencjonalny, bardziej można no, ściągać, proste. I to, to wszystko, to jest cała tajemnica.
Raczej nie nauka, ale <laughs> ściąganie.
Jeżeli nie nauka, to co właśnie?
Dobry kolega z obok, albo po lewej, albo po prawej.
Powiem panu wprost, że no, miałem dopiero jedną sesję, no i ciężko jest mi cokolwiek mówić o jakichś patentach. No, jedyne co, na co mogę zwrócić uwagę, no to uczyć się.
Rozumiem, a jakieś specjalne metody, nie wiem, niekonwencjonalne?
Nie, powiem panu wprost, że systematyczna praca i powtarzanie informacji, no to jest podstawą takiego sukcesu, niewątpliwie.
Systematyka, no nie, to nie istnieje coś takiego, niestety nie.
Zawsze się przyda też jakiś przyjazny kolega.
Tak, tak, no to jest prawda, że się w grupie uczy bar lepiej, tylko no jest duże ryzyko, no bo no powiedzmy sobie prawdę w oczy, no w grupie zawsze ktoś zaproponuje jakieś piwko, coś i potem to już leci, to tak ma swoje plusy i minusy.
Nie uczę się, tyle.
Czyli raczej wolisz odpoczywać?
Tak, zdecydowanie relaks, relaks, no i trochę nauki dzień przed i jakoś pójdzie.
Metoda na sesję? Chyba najlepiej w czasie semestru już tak pracować, żeby z tej sesji być zwolniony.
Tak. Tak.
Ciężko powiedzieć.
To znaczy?
<laughs> Nie mam jakiegoś konkretnego, specjalnego sposobu.
No nie wiem, odkładasz wszystko na ostatni moment, czy raczej uczysz się systematycznie?
Raczej odkładam wszystko na ostatni moment.
Na zdanie sesji?
Tak.
Pytania z poprzedniego roku.
No. Nie, nie.
<laughs>
Czyli?
No, pijemy energy drinki i jedziemy.
Takiego sposobu nie pracowałem, bo dopiero pierwszy raz zdawałem sesję.
Tak.
A sesja w tym roku dla mnie była dość łatwa, więc nie musiałem się stresować.
Wiesz.
Mniej alkoholu.
Mniej alkoholu. Może, czyli lubisz wypocząć raczej?
No to zależy od sesji. Czy jest długa, czy krótka?
Ostatnia twoja sesja.
Bardzo długa.
Rozumiem. Czyli dużo alkoholu.
Dużo nauki alkoholu.
Najlepszą metodą jest zbyt dużo się nie przykładać i wtedy samo przychodzi.
Tak, czyli lepiej sobie odpocząć przed sesją, wypocząć.
Nawet w trakcie.
Dużo studentów mówi o tym, że lubi wypocząć sobie przed sesją, dlaczego na przykład wychodzą do klubów, nie wiem, na plażę. Czy ty też tak, takie coś robisz?
Yy, nie, nie, nie robię czegoś takiego. Po prostu odpoczywam w domu i ci staram się nie za dużo myśleć.
Rozumiem, rozumiem. A może, nie wiem, uczycie się systematycznie, czy raczej odkładacie wszystko na ostatni moment?
Zależy z jakich przedmiotów. Niektórych wystarczy odłożyć i powtórzyć trzy dni przed.
Rozumiem, czyli to, najle- to, to, to jest najlepszy sposób według ciebie?
Znaczy nie no, warto by było powtarzać, ale jest dużo innych rzeczy, które można robić w trakcie roku.
To znaczy, jakich rzeczy?
Nie wiem, iść na siatkówkę, na kosza, do kina i na piwo.
Jednym słowem, jednym słowem wypocząć, dobrze.
Tak, oczywiście.
To może...
Szczególnie teraz.
To jak według ciebie, w jakich, miejsc, w jakich miejscach e, najczęściej odpoczywają studenci?
E, na plaży. No w, w Trójmieście to na plaży.
Może w jakimś klubie muzycznym?
E, tak, ja na przykład lubię Stocznię Gdańską, ale to są imprezy raczej tam okolicznościowe. A normalnie no to tutaj, w kwadracie też.
No właśnie, kwadrat jest też parlament.
Też, też oczywiście. Mniej outsider, lepiej w kwadracie zdecydowanie.
No, kwadratowa, outsider, jakieś kluby może, nie wiem, bliżej domu, Gdynia. No, na pewno.
Na plażę, nad morze, spacerek sobie zrobię.
Właśnie, gdzie, gdzie najczęściej odpoczywacie?
Na plaży. Nad morzem.
Na jakiej plaży?
W Brzeźni.
Gdy...
Tutaj, w Gdańsku.
Wiesz co, zależy też od pory, od pory roku, nie? No, no ciężko iść na, na plażę zimą, ale oczywiście jak jest pogoda, to...
A to, to też jest przyjemnie.
Ale oczywiście jak jest pogoda, to plaża, nie wiem, pływanie, ogólnie sport też dużo, nie?
Rozumiem.
Sport, nie wiem, capoeira, snowboard i tak dalej, co się da.
Czyli zajmujesz się też tańcem?
Nie, tańcem nie. Capoeira to bardziej od strony akrobatyki.
Rozumiem. Jeżeli, jeżeli klub, to jaki klub? Nie wiem, kwadratowa, parlament?
Wiesz co, słuchaj, Nowa Republika, Parlament, kwadratowa też.
Rozumiem. Kwadratowa, w końcu jesteśmy na poli- Politechnice.
No Politechnika, to trzeba swoich wspierać, nie?
A może znasz jakieś ciekawe żarty, dowcipy?
<laughs> Żarty. Boże, nie wiem, to nie, nie będzie śmieszne. Nie chcę.
No śmiało.
A, y, czym się różni słoń od fortepianu? E, fortepian można zasłonić, a słonia nie można zafortepianić.
O! Niejadalna część warzywa.
Tak?
Respirator.
Tak. Siedzę sobie w barze. <laughs> Siedzę sobie w barze, nagle wchodzi silnik asynchroniczny, ja nie wiem, o co chodzi.
Dobrze, dziękujemy bardzo.